Wszystkie rozprzedałem, kurwa, ty.
Tam pakę w ogóle macie. Na water.
No mam, mam. Upolowałem to, kurwa, mam. Nice. Nice, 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 nice. A W P darmowa.
O, W P C.
Darmowa A W P, skurwysyny.
Gdzieś ten.
Ej, zajebał mi kałacha sprzed ryja. Co za gnujek.
Tak ty mi wtedy, ty kurwo.
<laughs> Ej, coś za tę sprawę Maka podniosłem? Chcesz szemkę? Lin?
Mm, nie. Albo daj.
Nie, nie. Masz, kurwa. Nie ojcze.
Ja nie jączę. Po prostu nic. Chujnia dzisiaj. Jak w sumie jak zawsze.
Ogarniamy, wyklepiamy machinem.
No, kierujcie tam.
Cześć Łukasz, cześć, cześć. Blue screena dostałem, więc mi live'a wypierdoliło.
Dwa, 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 dwa. Dwa.
O, ej, schody jest.
Dwa to jest. Weszli już.
Proszę?
No ta.
A?
Woda, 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 woda.
No, no
Dwóch obitych do zera.
O kurwa.
kurwa, teraz
Trzech woda. Oni mają dwóch loła ma tam. Do lewej dwóch, dwóch do lewej, dwóch do lewej. Uważaj, lin jeden mógł weź ten, chyba. Spierdala do B, spierdala do B, spierdala do B.
No.
Leć, leć, leć Nikona, bieg Nikona, bieg Nikona plus dwóch. Ej, mid! A nie, to dobra, nieważne.
Ja kończę.
To tylko ja.
B się musi.
O kurwa, Robert, co jest? Cześć, Robert.
Nie ma
<laughs>
Uciekł. Da, kurwa, ty.
Serio?
Mega shit.
Nie wiem, jak on to zrobił.
Ale obiegówę zajebał. Dobrze, kasira.
No,
Nie, może jednak dobrze, że słyszał na tym idzie, co?
ty chyba dobrze strzałem, kurwa.
Kto ma taką emkę ładną? Czyje to?
Ja, to jest moja.
O.
Znaczy moja, no to jest brata.
No wiem, wiem. Ale ładna. Okej, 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 okej.
Tego uspa sobie zobacz Nikodem.
Kaj. A ten, widziałem go kurwa na jakiejś rundzie, ty. Bardzo ładny, elegancki, młodzieżowy, fajny.
Ja go znalazłem, bo jakiś ziomek, kurwa, go miał. I mojemu bratu wysłałem i sobie kupił.
Giga ładny, no. Gdzie tu donaty? W, w opisie, a gdzie? Co?
Pyknij wodę, pyknij wodę, Nikodem.
A po co?
No ja ci będę ci trzymał. Jadą, jadą, jadą full B.
Jest woda, jest woda, jest woda, no. Leży.
No jedzie full B, jedzie Nikodem, plecy, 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 plecy.
Gdzie?
B się biegł już. D
O kurwa! Przepraszam.
dwóch, dwóch, dwóch B już weszło.
Żeby się ruszyło, okej.
Blisko jeden link.
To jak tam chcesz. W opisie, pierwszy link, albo na nikio kropka p l. <laughs> Jak to lubi. Cześć Łukasz. Czajcie to, że blue screena dostałem i dlatego live'a wywaliło?
Oni cofnęli. Albo woda sam.
A, lecą, lecą, no słyszę żółtego. Smokują. Flashują.
Macie tak widzowie tu.
Зашел, зашел уже.
Muszę sobie przypiąć.
I A main ostatni.
Przypnij. Na TikToku live'a nie ma? Nie, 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 jest tylko na tym, tylko na YouTubie teraz. C S A gram tylko na YouTubie.
Góra chyba.
Chuj wie. Kurwa.
Aj, nice try.
Minus dwadzieścia siedem dostał.
siedemdziesiąt jeden w jednym.
Wiesz jak Robert, na YouTubie by tego nie oglądali. Znaczy na TikToku, na TikToku to się nie nadaje.
Nie wiem, te geje to, nie wiem, biegałem plus się nie da grać.
Nawet nie. Nawet nie wiem, kiedy on dostał.
Co ty, Łukasz, piszesz?
Łukasz coś niech wypierdala tam ci B M K sprzątać.
U.
Nie, nie, Robert, wszystko jest dobrze. Wszystko jest dobrze. To tylko mój smoke, jak coś.
Jeden nam idzie jeszcze.